Cześć widzowie, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku zakupowym. Odcinki zakupowe cieszą się niezmiennie Waszą uwagą i lubicie je oglądać, więc kolejny odcinek zakupowy z Lidla i nie tylko. Byłem w Action, byłem w Lidlu, w świecie udanych zakupów. No i po kolei pierwsza rzecz, którą udało się kupić dzięki jednemu z moich subskrybentów, jednemu z moich widzów, to ten oto święty Graal, to jest akumulator 12 Ah Parkside'a, 20V. Bardzo rzadki egzemplarz, praktycznie niedostępny, bardzo ciężko było go kupić. Zobaczcie, jak jest duży. Jest to najpojemniejszy z akumulatorów właśnie Parkside'a z serii X20V Team na Bluetootha. Bardzo ciężki, do tych najbardziej prądożernych narzędzi będzie jak znalazł. Cena też była bardzo dobra, bo 300 zł po promocji. No one są praktycznie niedostępne, nie można je kupić online. W sklepach występują w bardzo małych ilościach. Ja sam nie mogłem go kupić, dopiero właśnie jeden z widzów pomógł mi. U niego w Lidlu były, więc dzięki raz jeszcze za pomoc w zakupie. No to jest dosyć duża pojemność, 12 Ah. Model to jest PAPS 2012 A1, pierwsza rewizja. Wszystkie informacje tutaj są najważniejsze. Lion, baterie. Oczywiście na pięcioletniej gwarancji, a nie, trzyletniej gwarancji Lidla. Jest to jedyny chyba z tych rzeczy perfomance, gdzie są 3 lata gwarancji. Także będziemy to sobie testować. Myślę, że w tych większych 40-woltowych urządzeniach sprawdzi się znakomicie. Do mniejszych szlifierek jest zdecydowanie za ciężki. Tu jest grubo ponad kilogram wagi, ale to sobie pewnie zrobimy osobny, dedykowany odcinek. Słuchajcie, w tym też kartonie przyszła do mnie niespodzianka. Wypełniony po brzegi karton z żelkami. Nie wiem jak wy, ale ja podczas majsterkowania uwielbiam przegryzać takie przekąski, słodkie, kwaśne żelki. A tutaj dzięki firmie Gusto mamy też od nich liścik. To jest oczywiście znana firma w internecie. Polecam w ogóle ich wyroby. Polska firma, bardzo, bardzo przepyszne żelki. Ja już się nie mogę doczekać. Właściwie to skosztuję od razu. To są kwaśne konfidentki, jabłko i gruszka. Zobaczcie, jak one wyglądają. No są przepyszne. Ale kwaśne.
Gusto, dzięki raz jeszcze za te przepyszne żelki. Ja nie wiem, czy one wytrzymają do wieczora. Mamy tutaj draże w czekoladzie. Całe takie pudło draży. Żelki przyszły ultra bezpiecznie zapakowane. Są moje ulubione żelki malinki. Nie wiem, czy pamiętacie je z dzieciństwa. Są trudno dostępne. Jak pięknie wyglądają. Ja właśnie te żelki kojarzę. No są rewelacyjne. Ale dobra. Nadżelki leśne. Też taka solidna paka żelek. No i dosłali mi jeszcze trochę próbek różnego rodzaju właśnie takich radioaktywnych. No będzie co kosztować. Słuchajcie, no link do tego sklepu z żelkami zostawię Wam w opisie, bo na pewno sporo osób będzie o to pytało. Ja mogę z czystym sumieniem je polecić. Jedne z najlepszych żelek, jakie jadłem. Do tego polska firma, więc wspierajmy rodzime biznesy. No i bardzo szybka wysyłka. Wszystko elegancko. No ja chyba zrobię sobie małą przerwę na te draże, bo już też nie mogę się doczekać, kiedy je skosztuję. No, pełna mleczna czekolada. Ale chrupiące. Więc jeśli majsterkujecie i nie tylko, to bierzecie sobie takie wiaderko na robotę i podjadacie. Coś wspaniałego. Ale no wróćmy do naszego unboxingu, bo trochę tu tych rzeczy jeszcze nakupiłem. Żelki niech sobie z boku leżą, ja będę je przekąszał. Na pewno nic się z nimi nie stanie. No, kupiłem też taką latarkę LEDową. W świecie udanych zakupów ona kosztowała 7 zł. Jak za 7 zł dwa tryby świecenia, szeroki i skupiony. Do tego magnes, ładowanie przez USB. Do takich prostych prac remontowych będzie jak znalazł. Ale co mam tu jeszcze lepszego? Mam też taką lampkę z Action. To jest mocniejsza lampka, też ma dwa tryby, ale najważniejsze, że jest na klipsie i tu jest odchylana, regulowana. Więc możemy ją sobie uruchomić, postawić lub przyczepić gdzieś właśnie na klipsie i w ten sposób tutaj zmieniać kąty. Fajna rzecz, do tego nie była droga, około 20 zł. A jeszcze jedną latarkę sobie właśnie w Action zakupiłem. Ta jest chyba jeszcze lepsza, tu się ją uruchamia. Regulowana w ten sposób. Dwa tryby świecenia i trzeci jest tutaj taki najsłabszy. No ale te są zdecydowanie najfajniejsze. Możemy sobie tak postawić i teraz nam tutaj będzie wszystko oświetlało. Udało mi się też zakupić latarkę na UV.
Ona ma akurat światło właśnie w ultrafiolecie. Przydaje się czasami właśnie taka rzecz drobna. To też kosztowało około 8 zł. Więc takie drobne gadżety czasami wlatują. Ale to, co zostało na koniec, to te największe... A nie, mam jeszcze tutaj taki prosty nożyk. On akurat właśnie był na wyprzedaży około 5 zł kosztował. Niestety nie miał zamiennych noży, ale sam mechanizm bardzo mocny. Mamy też laser z Parkside'a, to jest już mój drugi ten laser. Tym razem kupiłem używkę, bo pierwszy niestety zgubiłem. A on jest na tyle dobry, że no, jest u mnie już na kanale recenzja tego właśnie lasera, więc nie będę tutaj Wam za dużo mówił. Mierzy praktycznie wszystko, no żałuję, że pierwszy zgubiłem, więc ten będzie awaryjnie. W Action był też taki zestaw do silikonów. Bogaty 12-elementowy zestaw ze skrobakiem do usuwania starego silikonu i tymi kształtkami do fug, gdzie możemy sobie w bardzo prosty sposób przejechać. Tu mamy wszystkie wymiary 5, 8, 10, 12, 4, 8, no różne w milimetrach podane kształty, kąty. Praktycznie do każdego rodzaju fugi możemy sobie tym dobrać. Tu też mamy taki sprytny jakby skrobak z rękojeścią. Instrukcja prosta. Fajna rzecz, fajna rzecz i kosztowała 9 zł w Action. Jak byłem w Action, znalazłem też taką kuwetę. Można powiedzieć, że to jest nosidło do narzędzi. Tu wrzucamy od razu nasze narzędzia, jakieś wkręty, nie wkręty na budowie. Solidny, twardy plastik i nie było też drogie, 25 zł za taką rzecz. Super sprawa. Do tego taki organizer możemy tutaj na przykład wyposażyć w jakieś pędzle, w jakieś wkrętaki. Są otwory. Tutaj też ma otwory, no i bardzo pojemne dwie komory, gdzie możemy zasypać na przykład wkrętami albo różnego rodzaju sprzętem. Był czarny i taki szary. Ja wziąłem ten szary i jeszcze lepiej właśnie będzie mi się tutaj prezentował. No tu mamy wycięcie, możemy to sobie jeden na drugi układać. A to, co najbardziej mnie zdziwiło w Action, to ten oto pojemnik Ketera za około 50 zł. Już teraz dokładnie nie pamiętam, 45 zł. Bardzo fajna firma. No i ten pojemnik mam tutaj, jest dosyć szeroki.
Pojemną komorę i tackę na drobne rzeczy. Więc to też przyda się w organizacji domowego warsztatu. Będzie jak znalazł. Także ja jeszcze sobie przekąszam te żelki. Zachęcam Was do zamawiania. Bardzo dobre ceny. Ale kwaśne, pyszne. Także gusto polecam, link w opisie. A ja lecę na budowę i lecę przetestować te wszystkie gadżety. Filmy ukażą się na kanale niebawem. Także dzięki za subskrypcję. Lajkujcie, komentujcie, dajcie właśnie suba, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie w prowadzeniu kanału i wspieracie go. Więc dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.